No cześć, witam Was serdecznie w pierwszym odcinku gameplayu z nowej gry. Znaczy się nie aż takiej nowej, bo tak starej, że ma już swoją drugą część, ale nowej na moim kanale. E, tak, pogramy sobie dzisiaj w Slime Rancher, czyli grę, w której zabieramy glutki z ich naturalnego środowiska, wpychamy ich do klatki i robimy swoich niewolników. Jej! Mam już doświadczenia z tą grą w sumie całkiem sporo, bo jestem zakochana w niej tak generalnie. I pewnie po miniaturce i tytule też wiecie, że jestem zakochana i doskonale wiem, czego się tam będę spodziewać i dlatego jestem taka podekscytowana. I no, mam już doświadczenia z tą grą, więc no nie będzie to taki gameplay osoby, która podchodzi pierwszy raz do tego tematu. I szkoda w sumie, bo mogłam, w sensie jeszcze nie, nie spodziewałam się, że będę youtubować, jak zaczęłam grać w tą grę. I mogłam wam to pokazać, bo y, moje pierwsze podejście do tej gry <laughs> skończyło się strasznie. Później wam wytłumaczę, jak już dojdziemy do tego momentu, w którym mogłabym potencjalnie to wszystko zepsuć, to wam powiem. Dobra, ale już chyba nie będę przedłużać. I zaczynamy nową grę. Na y, o, u, t, u, b, y. Wybierzemy sobie oczywiście tego pięknego, tego wspaniałego, najlepszego slajma, jakiego świat widział. Pudelka. Są y, trzy tryby gry: Adventure, Casual i Rush. Y, będziemy sobie grać na Adventure. Y, w Rusha też sobie zagramy, bo nie odblokowywałam wszystkich osiągnięć z Rusha, bo jestem tym kiepska, ale zrushujemy sobie na koniec gry. Tak, będzie to takie zakończenie serii, trochę spoiler, ale sorry. No i po prostu zacznijmy. Nie będę wam tego czytać, nie będę kaleczyć angielskiego, <laughs> przepraszam. Jej! Tak, tak, wsad, wsad, wszystko ok, gites. Teraz będziemy się bawić w samouczka. Chwila. Siu. Siu. Wak. Tak, i jak już mówiłam, gra polega na tym, że zabieramy slimy z ich naturalnego środowiska. Ten akurat mi się tutaj wtrynił na tę farmę, więc ma y, w pełni, mam pe- w pełni prawo go sobie zabrać stąd i wsadzić do klatki. I będzie sobie teraz tutaj żył.
O, i możemy tutaj wsysnąć sobie kurczaczka. I dać mu do zjedzenia. I teraz on wysrał nam taką fajną kupę w kształcie plumboba. I zbieramy sobie tego plumboba. Siup. I bum. No i mamy już nasze pierwsze zarobione pieniążki. Cześć, koleżko. Teraz będziecie dwa. Nie mogą się rozmnażać, jakby co, trzeba je kraść. I no trochę słabo, ale trudno. Tutaj mam jeszcze marcheweczki. O, cześć kolego. Też chcesz dołączyć do rodziny? Proszę bardzo. O, pokażę wam jeszcze taki inny myk. W sensie osoby, które widziały tą grę, pewnie się teraz nudzą, ale dla osób, które nie widziały, możemy zrobić swój własny ogród i wetknąć marchewę w ten dziwny odkurzacz. I rosną. Znaczy się nie widać, że rosną, ale rosną. Musicie... O, dobra, teraz widać, że rosną. O, weźmiemy sobie jeszcze tego jednego pisiaczka, czemu nie? O, widzę, że coś tutaj zżarł, bo zostawił plumboba. Chyba nie powinnam tego nazywać plumbobem, bo to są plorty. Później będą ulepszenia do tego plecaka i w ogóle będziemy też mieć jetpack, ale to trochę w przyszłość wybiegłam. Dzisiaj nie będziemy się skupiać na takich rzeczach. Są jeszcze takie mm, rzeczki do odblokowywania, w sensie nowe tereny, tam gdzie możemy hodować więcej slime'ów. Ale to jest za y, pieniążki. Dużo pieniążków. Później to nie będzie dużo pieniążków, ale na razie to jest dużo pieniążków. Możemy jeszcze sobie chodzić do domku. I tutaj mamy maile. Jeśli chcecie, to możecie sobie je poczytać. Mi się nie chce. No. Dobra, idziemy polować na małe glutki. Patrzcie, jak wyskakują małe slajmy, małe smarki. Chodźcie, chodźcie do pani smarki. Ciu. Nie wiem, po co biorę ich aż tyle, ale ym, no. Tutaj możemy jeszcze sobie wziąć owocki, pogofruty. I tutaj są nasze marcheweczki. Z czasem będziemy odblokowywać różne rodzaje jedzonka i różne mapy, i w ogóle różne slajmy i tego jest tak dużo, jest tak fajnie. Ale no, już mówiłam, powolutku. No dawaj, dawaj. No. Teraz idziemy nakarmić naszych niewolników. Wracamy do domku. Cześć, misie pisie.
One jak będą głodne, to będą z tego wyskakiwać, więc... Ech, no trudno. Dobra. Siup. Zbieranie tego to jest katorga, ale z czasem też, też to się ogarnie spokojnie. Jak mówiłam, byłeś najedzony, przez tym byś niewdzięczny, wracaj tam. Buntownik. No. Już mu chciałam zagrodzić. O, więcej pieniążków. O, o, jest jeszcze taka skrzynka. Zbieram ją kurczakiem. O, to się przyda, to się przyda. No i zżarły kurczaka. O nie, one go gonią, one go gonią. Nie, nie, nie. Chodź kolego. O! No. I tak się kończy moje granie w tą grę. <laughs> Ja nawet nie, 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 nie będę zaczynać tego, ile... O, o, siema. Okej, to, to jeszcze nie teraz. No ja nawet nie będę zaczynać tego, ile ja rzeczy straciłam <laughs> przez, przez to, że rzuciłam w różowego slajma. I on to zżarł, bo one są wszystko żerne. Wiecie co? Tak, tak, tak się podekscytowałam tym, a w sumie kiedy indziej. Hajs to jest hajs. A Boże! <laughs> Jaki maluszek! Ojejku! Ojej, jak się turla. O, i więcej pieniędzy. Czuję, że stąd wyskoczyły kurczaki i one je wszystkie wtrądzioliły. E, proszę się nie sadzić do tych owoców. Są moje. Dobra, tutaj wszystko chyba wyzbierałam. Ukradłam wszystko, co mogłam. Nie będziecie mieć jedzenia. Fajnie, nie? O, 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 jeszcze tutaj są takie y, byczki. Z jakimiś tam yy, tymi. Mm, to jest ogólnie fabuła, ale nie chcę mi się tego czytać i za pierwszym razem też nie chciałam się czytać. Jak chcecie, to możecie sobie poczytać. Ale jak już mówiłam, mi się nie chce. Ta gra i tak nie jest dla fabuły. Żyjcie! Jeszcze pogo fiuty. <laughs> O Boże! Bo ja je chciałam tak zmiękczyć. I <laughs> to nie wyszło tak, jak planowałam. Chyba będę musiała to wyciąć.
No. Czysta. Czy mamy hajs na jakieś ulepszonko? Yy, możemy kupić... Yy, nie to, to też nie. Tego też nie. To też nie. I to też nie. Takie życie biedaka. Dobra, łapcie kurę. A ja chyba pójdę spać w kimę, bo się już późno robi. Jezu, patrzcie, jakie to jest śliczne. Ta gra w ogóle jest taka piękna. I śpiulki. Wracamy do rancha. Cześć, pisiaczki. Cześć, kura. Rostro. Siup. Dobra, dziobulki. Macie tutaj marchewki. I dawajcie mi swoje plamboby. O, ja mogę zbierać przez tą. Przez tą. Zastanawiam się, czy im kupić wysokie ściany, czy ten plort korektor. Nie wiem, co mnie bardziej denerwuje. Ale chyba zainwestujemy jednak w ten plort korektor. Okej, i jako iż teraz mamy ten plort korektor, to możemy... Tutaj wciąga to ten odkurzacz plorty, jak zrobię kubkę. Ja to wam obrzydzam tą grę, przepraszam. Jak yy, wydalą plorta, to ten plort korektor je wciąga i później wyjmujemy to z tego. O, więcej małych glutków. Jezu, już żrą, już żrą. Nawet ich okraść nie można, bo już żrą. O! Patrzcie, mamy nowego kolegę. O, właśnie to wam chciałam pokazać. Patrzcie na tego potwora. O, dobra. <laughs> Nie, chciałam pozbierać. To są kotki. Znaczy się, to nie są kotki, to są tabi. Dobra, wracając do tego potwora. To są to largo. Mi się wydaje, że largo. Gordo to są te takie duże, grube. I one powstają z połączenia mm, plorta jakiegoś, w sensie... <laughs> Jak różowy wysra swojego plorta i tabi go zje, to wtedy powstają takie fajne largo. Takie małe, grube, piękne, urocze pysiaczki. Te largo mogą się łączyć ze sobą w każdy sposób, ale trzeba pamiętać, że muszą być tylko dwa, bo jak się połączy trzy, to jest problem. Zresztą zobaczycie pewnie za niedługo. No cześć, ty mały, ty mały, ti, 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 ti. Jezu, różowe kotki to jest po prostu wspaniałość. Dobra, to jak już mamy te nowe pysiaczki, to jest śmierć, prawda? Tak. To jak już mamy te nowe pysiaczki, to w sumie możemy iść dalej.
Żeby zobaczyć, jakie one, na jakich one terenach występują. <laughs> To mi wyskoczył przed wyjściem. Tutaj się pojawiają te takie niebieskie kamyczki. Tylko niektóre kamyczki potrafią być... No właśnie. Niektóre kamyczki, wszystkie kamyczki biją. A, no tak. Ej, chodź, misiu, ja się tobą zaopiekuję. Nie wciągłam go, prawda? Chodź tu. O! To jest taki punkt do odblokowywania mapy. I teraz mamy sobie taką mapę. Okej, bo ja tutaj ostatnim razem jak grałam, to miałam jetpack i trochę mi tak dziwnie się <laughs> poruszać bez tego. Tak chcę skoczyć, a jakoś tak nie wychodzi. Ciekawe czemu. Dobra, pieniążki, więcej pieniędzy. Moje kurczaczki <laughs> latające. Biedne, sponiewierane przez mnie. Co może bym się tutaj przeszła do tabich, bo tutaj są tabie. O, i kamyczki też są, dobra. Gdzie mój kamyczek tu? Kamyczek tabi. Tabi, więcej tabiów. O, kurczak. Ten kurczak, ten taki yy, z czarno-czupryno jest... Był. Znaczy się nadal <laughs> jest, ale ten akurat był. Ulubionym jedzeniem tabiów, a ty co się bawisz? Ty tego nie jesz. Nie baw się jedzeniem. O, a tutaj jest yy, pieniążkowy. Tylko że ja nie mam slota, żeby go nakarmić, ale może rzucę w niego kurczakiem, nie wiem. <laughs> No, zniknął. <laughs> Czemu wy się bawicie jedzeniem? Co wy? Ojej, on mu przyniósł marchewkę! Widzieliście to? To było takie słodkie. O, tu jest to jedzonko, w sensie to drzewo z tym jedzonkiem, które wyrzuciłam ostatnio. Także jest blisko. O, jedzenie. Zaraz wrócę wam ukraść jedzenie, poczekajcie. Co ja robię? Yy, tak. To nie wiem w sumie, co zrobić. Może wrzucę tutaj po prostu te kamyczki. I dam im marchewki, bo one najbardziej lubią warzywka. I później się będę zastanawiała, co robić dalej. <laughs> Ile tam ich było? Osiem? Nie pamiętam. Próbuję ich policzyć, ale ciężko. Trzy... Dobra, wrzucę im osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. A, a, no dobra, <laughs> macie więcej. A resztę dam wam. O, o, o! Widzicie? Wciągają.
Dobra, obiecałam tamtym, że zabiorę im jedzenie, więc idziemy. Dawaj pogo fruta. Pogo fiuty. Oznaczenie nie dla dzieci. Może bym wzięła i zabrała im trochę plortów? Jak już tu leżą. Jak leżą, to wezmę. Jak za darmo, to bierę. Tutaj zostawiłyście jeszcze? No. Ja tam nosa do gówna. Okej, to może być ciężkie. Au, au, au. Au. Jezu, co to za znęcanie się? Co to za niewolnicy, jak się znęcają nade mną? High Walls czy Plort Corrector? Plort Corrector. Możemy zrobić sobie kiedyś taką, taki odcinek z czytania tego wszystkiego. Dzisiaj nie jest na to czas. E, miałam iść spać. A ja przeczytałam sobie i wyszłam. O, dzwonię, dzwonię. To zaraz będziemy ogarniać, tylko najpierw oporządzenie farm. Grubasku. O, a może sobie wezmę jeszcze trochę tych niebieskich. Bo sobie mało mam. Niebieskich powiedziałam. Nie, <laughs> nie wychodzi mi to. Ech. No dopóki się nie połączyliście, ja chcę was wciągnąć. Nie cię, przestań być taki natrętny. Okej, okej, no wchodź, chodź, chodź. Jezu, udało się. Au, no jeszcze dostałam czambo. Okej, mamy na następną farmę. Jedźcie. Dobra, pysiulki. Siup, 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 siup. Bawcie się dobrze, mogłam wam dać te kurczaki, ale trudno. Hało. Ojejku. No i, i tyle było z tych kurczaków. Ja nie jestem dobra w te zadania. Cześć. Siup. O nie. <laughs> Czemu mi się to zawsze dzieje? To jest kurczak? Zostaw kurczaka, zostaw kurczaka, zostaw. Haha. O, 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 może tu będą jakieś kurczaki. Nie, rzepa. Ale ta rzepa się przyda bardziej niż tamto. Wątpię, abyśmy zrobili dzisiaj to zadanie, ale starałam się. A ty co? A ty co?
Czekaj, czekaj. Nie no, nie uda nam się tego zrobić. O, chociaż mam dwadzieścia, no dobra, nieważne. <laughs> Stoją w rządku. Kolego, gdzieś ty jest? Niesubordynowany glutki. Czeka kara. Dobra, mamy yy, to coś. Więc plan jest taki, aby wziąć wszystkie marchewki. Prawie dwadzieścia, fajnie. Yy, I zmienić to, żeby zasadzić tutaj. To nie tak się robiło. Tak to się robiło. I zmienić to, żeby zasiać tutaj te rzodkiewki. I bo to jest ulubione jedzonko tych kamiennych i wtedy jak się ma ulubione jedzonko, to ty też uciekłeś. Jak się ma ulubione jedzonko, to... Jezu, co wy robicie? Niegrzeczne pysiaczki! Wszystkie będą miały karę. O, o. Ej! Nie, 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 nie. No i wyrzuciłam tego. <laughs> A tego nie. Nie, pysiaczki. Nie, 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 nie. Co to za niesubordynacja? Kolejny, kurde. Nie ma. Proszę być grzecznym. Right now. I ty też. Grzeczny. Bo jak nie, to po pysku. Dobra, daruję wam dzisiaj wyjątkowo. Wy potrzebujecie kurczaki, to jest problem. No dobra, przegiąłeś, przegiąłeś, przegiąłeś. Tabi. Dzieciaki. Heartbeaty. Dla tamtych.
Ale dużo hajsu. Teraz mi się dopiero w dupie poprzewraca. No cześć. Okej. To musimy zrobić coś, co musimy zrobić. I tak was kocham. Myciu, pyciu, myciu, pyciu, pyciu, myciu, pyciu, pyciu. Ojoj, ile miłości. <laughs> Jesteście takie słodkie. Tylko dlaczego próbujecie uciec? Chodźcie, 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 chodź, chodźcie się przytulić wszystkie do mamusi, chodź, o. Myślę, że to najwyższy czas zakończyć ten odcinek, więc w akompaniamencie wieży z głodnych kotków chciałabym podziękować za to, że dotrwaliście do końca i do zobaczenia w kolejnych. Bye!